Dobrze, szybki overview hotelu. Kamil, powiedz, gdzie żeśmy przyjechali?
Do Wrocławia.
Do stolicy Górnego... Yy, kurwa. Do stolicy Dolnego Śląska. O, a ja jestem tutaj i jedziemy. Kamil, gdzie?
Do hali stulecia na esport now dwa tysiące siedemnaście.
Co chcesz?
Próbować.
Ale Kamil jest chory, zachorował na bardzo rzadką odmianę czerwonki i mi nie da się napić, bo ja, ja nie chcę też na nią zachorować. Kamil, powiedz mi, co to jest takie duże tutaj?
Iglica.
A czemu ona tu jest? Czy ona pokazuje godzinę?
Tak.
Okej.
Pasażer?
No.
Mam stary ocenę cztery przecinek dziewięć.
Bo się pewnie, bo się pewnie zżygałeś w środku.
Jakiś chuj mi dał. Możliwe.
Czyli jeszcze raz powiedz, co idziemy robić?
Idziemy szukać tak zwanych przygód. Czyli?
Ale takich przygód, takich tych, tych?
Takich łonych?
Takich tych?
Nie, Mikołaj, nie.
Nie.
Dzisiaj nie. No.
Kamil, to jest atrakcja do nas.
Znaczy, nie wiem, czy się śmiejesz, czy nie, ale ja bym chętnie sobie pochodził.
Ja też. Kamil, co będziesz dobrego jadł?
Pieczarę.
Chłopcy, jak się bawicie?
Mhm. Ej, to ja, to...
Czy, czy, czy tosty są dobre?
Ej, ale zaraz, mm-hmm. Co to było za mięso?
A twój Kamil?
Znaczy nie wiem, jeszcze nie spróbowałem.
Ty jeszcze nie wiesz.
Nie wiem.
No, wygląda spoko, ale... Dobra, mów coś mądrego.
Coś mądrego.
Tak.
Jesteśmy w hali stulecia, jest cudownie, jest gorąco, pozdrawiam wszystkich.
Możesz się pozdrowić sama.
Pozdrawiam się.
No i widzicie. To, się, to też się... To się chcesz pozdrowić.
Okej.
Wszystkich was wytnę, nie martwcie się.
Stary, przyszedł na...
Ja chcę zobaczyć, jak ci to wyjdzie.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Tak.
To nie będę mówił na razie. Stary, zaraz tą konsolę obleję, bo który mi się otworzy. Nie wiem, stary, nie wiem jak to otworzyć.
Ja bym to otworzył, ale nie tutaj.
Czemu?
No bo to się wyleje trochę. A piwo się łatwiej otwiera. Patrzcie, mamy pady z Playa.
A można je sobie zabrać?
Mamy tutaj... Zostaw to.
Nie, bo one są... Kurde, ja bym się przydał jeszcze jeden, bo mi już się rozładowują szybko.
Popatrz kamerę.
A śpi, kochanie, jeśli gwiazdki z nieba chcesz.
Ja jestem talentem dzisiaj. Ty też jesteś, Kamil, talentem?
Jestem beztalentem.
A w czym się objawia twoje beztalencie?
Aż tu jest nawet miejsce na napisane bez.
I czego, czego ty nie potrafisz?
Nie potrafię grać w Counter Strike'a.
E, to tak jak ja. I bardzo ładne wszystko. Ludzie chodzą zadowoleni. Tam jest hala stulecia. Łażą Niemcy, Polacy łażą.
Ukraińcy.
Uk- Ukraińcy, Ukrainki.
O.
My se siedzimy, no i tak właśnie. Takie imprezy, no. Nie?
Mają zeschnięte kwiatki.
No, patrzcie, dramatik. Jak można było dopuścić do czegoś takiego? W, w europejskiej stolicy kultury.
Jeżdżą Meleksem.
Fakt faktem. Nie wiem. Nie wiem, jak to podsumować, bo w sumie nie wiem, czy mi się podoba, czy nie. Takie trochę nie moje klimaty. Jak większość imprez gamingowych.
To ma z grami wspólnego.
Znaczy, no akurat z tymi, co są przeważnie na takich imprezach obecne, to nic. Bo ani C S a, ani Lola, ani H S a.
Ja to jeszcze w Overwatcha gram.
Elo Benz.